Panie i panowie, witam was w obiecanym trzecim odcinku z trybu Universe w WWE 2K24 i witam was klasycznie na Monday Night Raw. No i cóż, dzisiejszą galę otwieramy od wystąpienia i przemowy. Panie i panowie, main event Jeya Uso. Dlaczego main event? A może opener? A może koło main event? No jak zwał, tak zwał. Zaraz. Skoro jest main eventem, to dlaczego otwiera galę? Ale poczekajcie chwilę! To jest jego brat, który już go zaatakował w walce o pas interkontynentalny na Raw 2 tygodnie temu z Guntherem! I panie i panowie, Jey Uso zaatakowany przez gwiazdę SmackDown, przez członka Bloodline, przez swojego, co najważniejsze, brata, z którym jest skonfliktowany już od SummerSlam, gdy to ten uniemożliwił mu zdobycie pasa mistrzowskiego Undisputed w walce z Romanem Reignsem. No i mamy jeszcze dobicie schodkami. I tyle z przemowy Jeya, no nieprawdopodobne, on rzucił tymi schodkami w niego i dokłada jeszcze Uso kick. Niesamowite, to wszystko prowadzi do ich walki. Brother versus brother, blood versus blood na WrestleMania 40 i Irish Whip w barykady. Nieprawdopodobne. Kolejny raz atak, kolejny raz na czerwonej tygodniówce. Co tu się wyprawia? Nieprawdopodobne sceny. Rok temu widzieliśmy walkę ojca z synem, Rey kontra Dominic Mysterio. W tym roku Jey kontra Jimmy. Sami widzimy, jak ta rywalizacja jest prowadzona. I jeszcze face first on the apron. Hańba, hańba, hańba.
The following contest is scheduled for one fall, and it is for the World Heavyweight Championship.
No w końcu jakieś konkrety po tym dynamicznym rozpoczęciu dzisiejszego odcinka. Czas na walkę wieczoru i sprawdzian mistrza świata wagi ciężkiej Setha Rollinsa, który już za chwilę stanie w obronie swego tytułu mistrzowskiego, a jego rywalem będzie Bronson Reed, zawodnik, który w ostatnim czasie rozkręca się, może powoli, może małymi krokami, ale za to w bardzo mocnym stylu. On jest tutaj i pojawia się tutaj na Monday Night Raw w oczywistym celu, aby wygrać tytuł mistrzowski przed WrestleManią. Zgarnął title shota. Pytanie brzmi, czy uda mu się to zrobić? Zobaczymy. Jego rywalem jest w końcu Seth Rollins, chłop, który w roku 2012 debiutując Niedługo po tym, jako gwiazda FCW, no, zgarnął tytuł NXT, został pierwszym w historii NXT czempionem.
Pardon me, Stu.
Później, jako grupa The Shield dominowali wszystkich i wszystko. Mistrzostwa tag teamowe, mistrzostwo interkontynentalne, tytuł Stanów Zjednoczonych, mistrzostwo WWE, wielki cash-in walizki na WrestleMania 31, później mistrzostwo Universal, wygrana Royal Rumble, a teraz World Heavyweight Champion, nieprzerwanie. Rollins z tym tytułem panuje od maja 2023 roku, kiedy turniej wyłonił nowego mistrza, którego w tym momencie widzimy, szalonego mistrza, ale jednak godnego mistrza tej organizacji.
A man who has spent a decade atop WWE with the accolades to prove it.
Nie oszukujmy się, nie każdemu ten gimmick się podoba, C freaking Rollins, ale <laughs> faktycznie, no cóż, wolałem architekta, wolałem Rollinsa z lat 2015, 16, 17, 18 oraz 19. Monday Night Messiah i freaking nie do końca przypadają mi do gustu.
A decade of being WWE's freaking work.
Tak, to <laughs> była kolejna nasza ciekawostka. Przechodzimy już w tym momencie do walki o World Heavyweight Championship, ależ piękna animacja. No cóż, tego tytułu brakowało na Raw od czasów Triple H'a z lat 2002-2005.
Introducing the challenger from Black Forest, South Australia, weighing in at 330 pounds, Bronson Reed! And his opponent from Davenport, Iowa, weighing in at 217 pounds, the World Heavyweight Champion, Seth freaking Rollins!
Podczas wejścia trochę zbagowało się futro Setha Rollinsa razem z jego tytułem mistrzowskim na talii.
That's what these men are going to war over. The World Heavyweight Championship.
Słuchajcie, normalnie tak nie ma, ale to jest wina spodenek, które tutaj użyłem.
One more look at the ultimate prize, the reason for all those long training hours.
Niestety przez te spodenki <clears throat> tak to wygląda i jedne tekstury nakładają się na drugie. Może w jakiejś aktualizacji, w jakiejś tam patchu to zrobią. Panie i panowie, pretendent i mistrz gotowi!
That's the bell, and these athletes have never looked more ready for war.
Sędzia daje znak do rozpoczęcia tej walki. Zaczynamy.
Each competitor looking to establish territory in this world.
Bronson Reed, gigant, heavyweight kontra Seth Rollins, mistrzostwo wagi ciężkiej właśnie is on the line, ale mamy w tym momencie roll-up.
Finds the roll-up. And a kick out before the count even begins.
Sędzia nawet nie zdążył uderzyć raz w matę, nawet na kolana paść przed królem nie zdołał.
Channeling his energy to stay in this matchup. Gets cracked by the overhand.
Oczywiście to czysta ironia. Nie, powiem wam szczerze, jedynym takim minusem, jeżeli chodzi o gameplay w tej grze, bo zostały dodane na przykład kontry Irish Whip do Irish Whip, z czego jestem mega zadowolony.
Looking for the sidewalk slam.
Zostały dodane również no inne kontry, nowe akcje, podoba mi się to.
Full Nelson applied.
A teraz mamy kolejny atak w wykonaniu Bronson Reeda.
Dragon suplex.
Ach, dobra. Tylko problemem najgorszym jest to, że naprawdę sędzia zanim zbierze się do liczenia, to już dawno mogłoby być 3.
And the counter from Rollins. Spin kick to the midsection.
Myślę, że powinni to zmienić, bo no jest to takie, wiecie, na przykład w WWE 2K14 jak był pin, to sędzia szybko padał na kolana, raz, dwa, trzy, no i tyle.
Kick to the abdomen. It's got to be hard taking on an opponent like Seth freaking Rollins, Corey. Always plotting, always scheming. Always bending the rules to their limit.
A tutaj, no nie, naprawdę, no zanim <laughs> sędzia zbierze się do tego, underhook suplex again, no to ach, za dużo, za dużo, za dużo po prostu tego czasu mija, to jest taka moja uwaga co do gameplaya i w sumie widziałem to już bardzo wcześnie, od chyba pierwszych walk w tym trybie, od walki w showcase'ie, więc jeżeli mi się dziwicie, no to wybaczcie, ale tego po prostu nie ma się co dziwić.
But I will concede, as talented a superstar as Rollins is, we've seen those tactics backfire on him. If you can, bide your time and wait for a lapse in Rollins' judgment. But you got to act fast. Being carried around with ease. Ooh, right to the throat. The champ now absorbing a little damage. To the gut.
Ja tak frog słoneczny na leżącego <clears throat> Setha Rollinsa.
Seth losing any command of this match. And you have to think that Rollins was looking for a rule to bend instead of focusing on the task at hand, and now the Visionary struggling.
Słuchajcie, jeden widz, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, wpadł na pomysł, aby robić mniej, znaczy inaczej, duże odcinki, długie odcinki, więcej walk w tym universe, ale jednocześnie, łoż kontra, ale jednocześnie na przykład, żeby nie zabierać czasu i super kick, no to wiecie, żebym po prostu robił skróty albo ciął lekko te walki.
He's got the target acquired. Just a matter of moments. From the top. He's one step ahead there. Now Rollins looking for some momentum. What a threat as a challenger pin. Is this it? Gets the shoulder up. Wow.
No tak, ale najpierw musiałbym je nagrać.
What's it going to take? A truly impressive kick out this late.
Wiecie co, ja mówiłem wam, że mam dużo czasu, żeby teraz te odcinki nagrywać, ale bez przesady, że aż tak dużo. Ja wiem, że oczywiście karty walk tutaj są na 14 walk i tak dalej, ale wiecie co, no ja wolę naprawdę nagrać odcinek z niedosytem niż z przesytem. Tutaj mamy walki, no okej, ja to promuję przed WrestleManią.
Seth Rollins up the turnbuckle. Oh my God.
Wow, diving moonsault!
What landing! Took a leap of faith and connected perfectly.
Prosto poza ring, to było dobre, w stylu Charlotte taka akcja.
This could be just what they needed.
No ale wolę odcinki nagrywać luźne, jeden segment, jedna walka, jakiś brawl, ewentualnie krótsze, kilkunastominutowe, niż robić odcinki 40-50 minutowe.
Rollins known to be irritating. We're seeing no different now.
Jutro wypuszczę długi odcinek z trybu kariery, to wam mogę obiecać, więc naprawdę będziecie mieli co oglądać.
Face first off the post.
Natomiast pamiętajmy, że nagrywam także showcase, no i przede wszystkim nagrywam <laughs> no ten universe, tak?
What are you guys thinking? Obviously not about the ref's count, Cole.
Ale tryb kariery także jest dla mnie ważny.
Looking for a high-risk move.
Tylko ostatnio właśnie na tym showcase'ie się skupiłem, bo ja lubię historię, ogólnie historię świata, jak doskonale wiecie, więc nie tylko po prostu żyje się historią WWE, ale historia wrestlingu też jest fenomenalna.
Unpacks a well-placed punch.
Przeżywać te wszystkie walki z WrestleMania i tak dalej.
Choose any Seth Rollins nickname you want.
Teraz wkraczamy już w erę bardziej nowych walk, lat 90.
They're all true. And the WWE Universe can't deny it.
i początku lat 2000, więc będzie się działo naprawdę w tym trybie showcase.
Launched face first.
No i cóż, te filmy później no latami będą oglądane, więc jest to raz na zawsze taka pamiątka dla tych, którzy kiedyś będą chcieli to obejrzeć, nie tylko dla tych, którzy odpalą sobie w dniu premiery <laughs> albo dzisiaj film, tylko dla tych jest to też również robione, którzy będą to odpalać przez długie, długie lata, tak jak dzisiaj niektórzy widzowie odpalają stare filmy, tak patrzę i kurczę, Showcase na przykład z 15, Universe 16, kariera z 17, jest dalej.
Taken down with the canvas. Uh-oh. This isn't going to be pretty. Suplex. Bronson Reed rallying the crowd behind him.
Te filmy są oglądane, co mnie bardzo cieszy, a już tyle lat od tego minęło. Nie wiem, gdzie ten czas się podział i calf kick, ale wiecie, no bardzo, bardzo szybko to leci. Więc tak, okej, żeby nagrać tyle walk, musiałbym mieć mnóstwo, dużo, bardzo dużo czasu i dużo również, wiecie, rywalizacji i tak dalej. Słuchajcie, do WrestleManii ja nie wymyślam za bardzo, za dużo swoich storyline'ów, bo wiecie, tutaj na przykład w grze mamy mistrza Reignsa i mistrza Setha Rollinsa Revolution Knee! To było dobre! No i wiecie, no i jeżeli chodzi o WrestleManię w tym trybie, no to połowa karty będzie podobna do tej z prawdziwego WWE. Na przykład będzie walka Cody kontra Reigns, tak? W naszym trybie Universe, taka jak w rzeczywistości, ale <laughs> z drugiej strony będzie również starcie tag teamowe, czyli Rollins oraz Cody kontra Bloodline, czyli to samo. Ale na przykład o tytuł interkontynentalny nie planuję walki one on one, czyli Gunther versus Sami Zayn, czyli raczej to, co zobaczymy na WrestleMania. W sumie dzisiaj jest Raw, więc poznamy pretendenta, który zostanie wyłoniony w Gauntlet meczu, z tego co pamiętam, do tytułu interkontynentalnego. I to jest głupota. Wiecie czemu? Ale teraz piękne przejście i proszę bardzo, Schoolboy, <clears throat> barki Reeda na macie, no ale <laughs> Rollins, pomimo wielkich tutaj trudności w tym starciu, dalej pokazuje, że jeszcze jest w stanie walczyć i odpowiadać. Panie i panowie, Curb Stomp! Curb Stomp, dokręcamy śrubę, ale rope break, liny ratują pretendenta przed utratą title shota. No doświadczony Rollins ma problemy z tym siłaczem. No, zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie walka mi się podoba z takim nieoczywistym rywalem. No ale okej, zobaczymy, czy federacja będzie go tam promować, bo ostatnio jest niby, ale w bardzo, bardzo małym midcardzie. Oj, zaczął krwawić. A to może go w tym starciu bardzo osłabić. A teraz są Military Press Drop. Czy Military Press Slam w zasadzie. No właśnie, więc akurat co do tego trybu Universe, to do WrestleMania tak sobie trochę pomieszamy wydarzenia z prawdziwego WWE i nasz wymyślony świat, a później już pociągniemy sobie właśnie kick-out, rywalizacje, które będą nam się podobać. I tak jak mówię, Raw w poniedziałki, SmackDown w piątki, być może od czasu do czasu jakaś gala NXT, bo też storyline'y właśnie na przykład Legend z gwiazdami NXT chciałbym tutaj poprowadzić. No ale to jeszcze przed WrestleManią, więc jeden odcinek NXT, a może bym nagrał nawet teraz? Jakoś zobaczymy. Wiecie, zobaczymy. Wszystko jest możliwe, wszystko może się wydarzyć. Rollins i Phoenix Splash over the top rope prosto w plecy Bronson Reeda. No jakby trafił w jego brzuch, no to mógłby się odbić jak od piłki i jeszcze raz na ten narożnik wlecieć. Ale takich scen my tutaj nie widzimy. I obrotowy teraz elbow in your face. Reed. Jeszcze będzie drugi. Fajna akcja. W stylu Setha Rollinsa w końcu. Tak jest! Jeszcze raz.
Kolejny raz, kolejny raz ta sama akcja w drodze. Bronson, czy nas widzi? Tym razem prawy sierpowy, jeden, drugi w szczękę jego. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o jakieś tam ciekawsze storyliny, to dopiero po WrestleMania, co oczywiście nie zmienia faktu, że w tym trybie, no, jeżeli w prawdziwym WWE będzie ta walka, tak, Gunther kontra Sami Zayn, <coughs> no to sorry bardzo, ale ja <laughs> nie dam takiej walki w tym trybie, bo to jest totalna nuda.
And Seth is reeling after absorbing that attack. A very determined Bronson right now, shifting into a new gear. Bronson Reed put all of his 300 plus pounds behind that attack.
Ja dam coś, co zasługuje na największą, jak WWE ją nazywa, WrestleMania ever, czyli wieloosobowy ladder match o pas interkontynentalny.
Tagged with a punch. And no one could have predicted the lengths these super from the top.
<coughs> Gunther pokonywał wszystkich na swojej drodze, więc teraz zmierzy się z ogromnym wyzwaniem w postaci drabin i kilku rywali.
Oh, rocked him with that kick.
No i kolejny raz mamy, nie wiem jak to nazwać, underhook, Pile Driver, można kombinować, ale ta nazwa na pewno ma swoją, ta akcja ma swoją na pewno własną nazwę, demonstracja siły. No, ale mimo wszystko mamy w tym momencie odpowiedź.
Blocked the effort and cut them off with a shot to the gut.
Rollins dalej wstaje, więc oglądajcie ten tryb Universe, zachęcam was do tego, bo będzie naprawdę, naprawdę ładnie.
With a head of steam.
I mamy kolejny Curb Stomp w wykonaniu Setha freaking Rollinsa i World Heavyweight Champion obrania swój tytuł i już wiemy, że to na pewno on na WrestleMania zawalczy właśnie z Drew McIntyrem, który wygrał, no tak, ambulance match na ostatnim Raw, no i tym samym zagwarantował sobie miano pretendenta do tytułu mistrzowskiego właśnie na WrestleMania, więc ta walka jest już oficjalna.
Let's take a look back at these guys in action.
Rollins, McIntyre, sprawdzian mistrza został, jak sami widzimy, bardzo, że tak powiem, celująco zdany na szóstkę, a co tam, z małymi problemami, ale World Heavyweight Champion dalej pokazuje, dlaczego tym World Heavyweight Championem jest.
There he is, the champion standing tall after this defense. What a title defense for him tonight. He came in with that unshakable champion mentality.
No i tym samym zobaczymy, co czeka go na WrestleMania w dwóch walkach. Najpierw wielki tag team match. Odpowiednik WrestleMania pierwszej na WrestleMania 40. Oj, tak, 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 te sceny widzieliśmy <laughs> właśnie, kiedy realizował walizkę na stage'u. Teraz widzimy je ponownie. Klasyczny Seth Rollins, ale zaraz, to jeszcze nie koniec.
He has truly got into a different zone, you guys.
Pretendent, o wilku mowa, a wilk głodny pojawia się w tym momencie w ringu, zaraz Rollins odpowiada dropkick, chciał go zaskoczyć, ale Drew błyskawicznie ścina Setha Rollinsa z nóg.
Into the ring again. Oh, my God. Kick to the gut. Oh, brutal forearm.
Panie i panowie, oni będą walczyć o złoto na WrestleMania.
Oh, my God.
Mamy chair shot, Drew McIntyre po walce obija Setha Rollinsa, on chce wrócić na szczyt i odzyskać to, co mu zabrano. Właśnie wtedy, za czasów pandemii, mamy Claymore Kick od byłego WWE Championa na obecnym World Heavyweight Championie.
Is there any fight left in Rollins?
Miał swoją szansę na Crown Jewel. Wtopił. Miał swoją szansę na pierwszym Raw w tym roku. Również wtopił. A teraz haniebnie atakuje Rollinsa dwoma Claymore Kickami po walce. Co on chce udowodnić w ten sposób? 3, 2, 1, trzeci Claymore Kick. Tak jest! To jest zapowiedź tego, co w Filadelfii nas czeka już 6 kwietnia. Podczas właśnie walki tych dwóch. Drew McIntyre wysyła wiadomość do Setha Rollinsa i sygnalizuje, że to on będzie World Heavyweight Championem, panie i panowie. Do usłyszenia w trybie kariery oraz w trybie showcase.
The mission to eradicate complacency has continued by running through.
To było Monday Night Raw.